Dzisiaj znowu na rybach. Jesteśmy na łowisku No Kill PZW. Nie będziemy zdradzać na razie jakie.
Chyba że nic nie złowimy.
<laughs> No, chyba że nic nie złowimy, to powiemy. <laughs> Ale mamy nadzieję, że coś się uda połowić. Ostatnio byłem na nocce, miałem około 10-15 może karpi po 2 kg, 3 kg. Kolega Dawid jest tu pierwszy raz.
Siema, siema, jestem Dawid.
Łowimy, kolega ma dwie wędki, ja mam dwie wędki, jak to na wodach PZW. Kołyskę trzeba mieć na tej wodzie, odkażacz, duży podbierak. To w sumie wszystko. Naprawdę ładne łowisko. Będziecie mieli kilka naprawdę może fajnych ujęć się uda zrobić. Tutaj ogólnie ze stanowisk i z łowiska pokażemy, na co będziemy łowić, na jakie zestawy, haczyki, wszystko może pokażemy, ile się będzie dało, jak najlepiej się będzie dało, a więc do zobaczenia za chwilę.
Taki linek na dwie kukurydze. Bardzo ładny. Jeszcze go nie mierzyliśmy, ale zaraz go zbierzemy pewnie. Zrobimy kilka zdjęć i do wody oczywiście. No może nie oczywiście.
Bierzemy miarkę.
Zmierz go, ja się nakameruję, co? Żebyś miał jakiś wkład w to. <laughs> Czekaj, nagrywa się cały czas, bo jest czarny ekran.
Tak, tak.
Dobra, to mierzymy linka. Wydaje ja, no 36.
Obstawiam, że 36,5. I pół! <laughs>
No i pół. Miara w oczach oczywiście.
No.
Szkoda, że na niektórych grupach tak nie jest. Dobra, to na razie kończymy. Widzimy się przy wypuszczaniu, a teraz porobimy kilka zdjęć. Linek wraca do wody. Pa, pa.
Ładnie poszedł. No, a więc pierwsza rybka jest u Dawida.
Mamy?
No, nocka nam się dopiero zaczyna. Nie wiem, czy wspominałem, ale jesteśmy tu na nocce. Jednej nocce. Mata już mokra. Dawid zaraz przerzuca. Przynęta na pewno to samo, też kukurydzka.
No, dam na razie pójdę.
Łowimy dalej, siema. Jest pierwszy dzisiejszy karpik. Pierwszy karpik naszej nocki. Rowerowej nocki.
No to tutaj na włosie założony jest Hot Demon. No, możesz pokazać blisko, Jacek. O, i na to dzisiaj będziemy łowić. No i to tyle. <laughs> No, to jest zanęta.
<laughs>
Jakby ktoś nie wiedział.
Tu mamy trochę przynęt. Detra nabija remkę.
No, nabijam rękę, idealnie.
Tu jest nasze takie małe stanowisko, można powiedzieć. Jakiś półnamiot. Przyjechaliśmy na nockę na rowerach. I trochę trudno naprawdę było dużo rzeczy wziąć. Tak tutaj wygląda łowisko. Zaraz podejdziemy tutaj pod wędki Dawida.
No, ale nie weszło. Nie wiem, to się o.
Ciulu.
<laughs>
Musiał wycinać coś.
No i dobrze, wycinaj. Czekaj, to się tak chyba zakłada, nie? O, i prąd. Hamulec.
Już. I tak tu to wygląda. Tu jest jeszcze jedno łowisko. A tutaj jest łowisko dla osób, które sobie rybkę lubią zabrać. Teraz można, nie wiem, czy będzie widać.
Nie wiem, czy to jest ryba.
To jest chyba rybka jakaś.
Chyba. No, jest tutaj. Może to jest karaś? Tak.
Tak, to była rybka.
Karpik chyba. Malutki.
Albo mały karp, karaś, może coś takiego.
Może nawet lin. Wiadomo.
Jeśli chodzi o łowisko, są tutaj płocie, wzdręgi, szczupaki. Podobno może jest jakiś sum. Bardzo dużo karpi, głównie po 2-3 kilo. Liny, karasie. Jeszcze widziałem, jak jesiotr wyskakiwał.
Siotry tu są?
Jesiotry są. Tylko takie dosyć małe, coś do kilo. I amury, nie? To taki. Fajne łowisko. Dosyć. A więc łowimy, łowimy. U Dawida właśnie było branie na tej tu oto wędce.
No, dwie kukurydzy na włos. Może coś będzie. Boją się te ryby jakoś mocniej zaatakować tego. O!
O, szczytówkę widać.
Zacinać, co?
Czekaj, czekaj, poczekaj może, wiesz?
Może poczekaj, nie?
Będzie widać. Branie na szczytówce.
Już mniejszego się może bawić. Co, nie ma nic.
Nie czuć, no. Czuć tak opada żyłka. Luźno.
No, będzie odjazd, będzie widać. To mam łapa i tego, nie?
No.
Już powiem cytrynkę.
No tak w ogóle też jeszcze wpadliśmy na pomysł, żeby jedną wędkę rzucić dosyć bliżej brzegu. Bo ostatnio jak tu byłem, miałem wędki w tym miejscu. Siedzieliśmy tam dalej. I tak po prostu sobie rzuciłem trochę kukurydzy w te trzciny, co tu są. I przy podbieganiu do brania, gdy zobaczyłem, miałem branie, po prostu słychać było odjazd fajny.
Kukurydza?
Podbiegłem i tutaj zaraz takie trzy ryby odpłynęły. Jakieś duże fale były w tamtą, tą i tamtą stronę. Mam pomysł, żeby na noc jedną wędkę tutaj ustawić. W tym oto miejscu.
Może uda się coś fajnego złowić. A może nie. Ale raczej tak. <laughs>